Jeżeli stęskniliście się za fajnym, klimatycznym i przy okazji mrocznym Hello Neighbor, to mam dla was świetną informację, ponieważ do Hello Neighbor Alternative Reality wyszła ogromna aktualizacja, dzięki której możemy grać teraz w o wiele większym domu. Dokładnie tak, jak osiem lat temu. Nie no, to chyba było sześć lat temu, już nie wiem, jakby ten czas szybko leci po prostu. Zobaczymy jednak, jak szybko dzisiaj wysiądzie mi gardło po nagrywkach z Elevenem i Łezą, ponieważ od paru dni jestem na granicy mówienia w ten sposób i mówienia normalnie. <laughs> Więc jak dzisiaj zacznę skrzeczeć, to wybaczcie. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tej gierki, kiedy będą nowe aktualizacje, to dajcie mi znać łapą w górę, piętnaście koła, lecimy z kolejnymi. A teraz rozpoczynamy w moim... Powoli tracę ten głos. W moim ulubionym domu. A wy możecie zostawić oczywiście taktyczny bekon w komentarzach pod filmem. No dawno go nie zostawialiście, więc myślę, że możecie teraz zostawić. Spokojnie, to jest norma u mnie. Mamy wrzesień. Mamy wrzesień i przez chwilę myślałem, że babka kogoś dorwała, ale to nie ta gra. W każdym razie, dlaczego ta gra jest straszniejsza, mroczniejsza niż zwykłe Hello Neighbor? Bo ta gra nie jest skierowana do najmłodszej możliwej widowni, z nakierowaniem tylko po to, żeby kupić maskotki i książki. Tutaj jest strasznie. I mam potwierdzenie od widza, Przemek. Spodoba ci się. I ja już widzę z daleka, że mi się spodoba. Już widzę, że mamy parkour do wykonania <laughs> jakiś tam, więc może być ciekawie. Na start dostajemy budzik, dostajemy lornetkę, więc może zapoznajmy się z tym, co się tutaj tak naprawdę dzieje. E, dodatkowych itemków tutaj raczej nie widzę. Krzywy obraz. Nie tym razem, nic nam tutaj nie dał. Eee... No telewizora raczej nie możemy wziąć ze sobą. Normalnie byśmy się musieli tutaj spakować, mieć jakiś tutorial, ale na szczęście tym razem... Ej, to takie czyki-biki będzie tutaj w tym momencie, nie? Bo on o niczym nie wie. Sprawdzam tylko czternaście czternaście. Więc dalej zostajemy tutaj przy liczbach. czternaście, czternaście. A! Najpierw lewo, później prawo, później lewo, a później uciekamy, dopóki nikogo tutaj nie ma. Chociaż dziwne, bo ostatnio były samochody w tej grze. Może to jest taka e, pora, że nikogo nie ma. Tam jest nasz cel. I jest nawet kapelusz sąsiada. Ale gdzie jest sam sąsiad? Chyba jest niedaleko już. Brakowało mi tego dźwięku. Nawet jest kruk, który gdzieś tam z odległości na nas spogląda. Słyszałem jak... O, jest! Mm! Przejechało sobie auto. Jak zobaczycie jakieś dziwne cięcie co jakiś czas, to Wojrek klepie mnie po plecach, żebym odkrztusił. Gdzie on może być? Normalnie by już telewizję oglądał. Co on właśnie powiedział to, to co ja usłyszałem? Czy on powiedział shit? Teraz zobaczymy, co zrobi. Ej, ej, dobra, czekajcie. Teraz oglądamy naszego sąsiada w swoim naturalnym środowisku. Co jest?
Człowieku! On już tak szedł do mnie, żeby mnie udusić. Ale agresor okropny. Nie wiem, czy on już tego nie przełączył. Ale na to wychodzi, że mamy tutaj w grze prąd. Ale mam pomysł. Musielibyśmy gdzieś tu ustawić to, żeby on tam poszedł. Ale nie wiem tak naprawdę, po co my ten prąd w sumie wyłączamy, więc dużo mi to nie da na razie. Ej, ale on był cały czas wyłączony, więc mogę go tak... Za... O, moja ulubiona dziura w tej grze. Aha. To ten krzywy obraz <laughs> zadziałał. Nie, nie wiem, jakoś tak miałem ochotę poskoczyć i kliknąć w ten krzywy obraz, bo zawsze te obrazy, odkąd wyszedł e, ostatni Hello Neighbor, to klika mnie. Widzę obraz, ale mam wrażenie, że to może być jakaś... O. Jakaś łamigłówka czasowa, których oczywiście nienawidzę. Nie widzę na razie więcej obrazów. Pewnie zaraz się tym zajmiemy dodatkowo. Ale dlaczego tutaj mamy kabel, który idzie ten przewód do szafy? To tu już mamy odpowiedź na pytanie. Świeci się. Tam jest kolejny z tych obrazów, to ten na pewno nie będzie. Ale będzie za to ten. Czyli już coś mamy. Mam nadzieję, że faktycznie to nie będzie czasówka, bo kurczę, z tym sąsiadem tutaj ciężko jest się dogadać. Nie wiem, czy to będzie mi na razie potrzebne, więc zostawmy to tam, gdzie na razie nam nie zniknie. Um, no na razie jak go nie ma, to nie wiem, czy chcemy... O, ho, ho, ile klimatycznie się teraz zrobiło. To nie wiem, czy chcemy go prowokować do wyjścia. Zobaczmy na górze, czy są jakieś obrazy. Na razie cisza. A, bo sąsiad jest tam. Ups, nie chciałem tego zrobić. Okej. To może taka szybka ewakuacja stąd. Widzę, że mamy gdzieś tutaj jeszcze jedno pomieszczenie, w którym pewnie coś będzie. O! I klucz. Także chyba już wiem, do czego był ten prąd. Znaczy, mam nadzieję, że wiem. Bo... No nie, to ja myślałem, że to tak zadziała, jak myślałem, ale to nie zadziałało. Dobra, jest kolejna, kolejna lornetka. Na razie... No nie, ten krzywy obraz akurat nie pasuje. Ten krzywy obraz już mamy. O! To przynajmniej wiem, ile mi tego jeszcze zostało. Mamy jeszcze trzy w takim razie, więc na tym piętrze jeszcze... O! Jest jeden, czyli dwa. I tu mamy jeszcze schody na górę, więc bym się tam rozejrzał, póki mogę. Ja bym tego nie rozwalał, bo może to być jakaś pułapka, którą dla mnie przyszykowała ta Franca. I jest czerwony symbol. Znaczy czerwona lampka, ale no nie wiadomo, do czego można teraz służyć tutaj. No i został nam jeszcze jeden obraz gdzieś.
Także trzeba się dobrze rozejrzeć, czy gdzieś czegoś nie ominąłem. No nie chowamy się niestety automatycznie, więc to może być też duży problem i... Przepraszam państwa, nie wiem, czy to jest winda, czy coś, ale przyszedłem się upewnić, że nic tutaj się nie dzieje dziwnego. W nadziei, że nie utknę przy okazji. To jest jazz? Jest jazz. Relax music. Także... Może tam pójdzie? Idzie, idzie, idzie. Zobaczymy, czy pójdzie. Zlurowałem go teraz, więc powinien teoretycznie tam pójść, nie? Usłyszał to. A to którędy on teraz wyszedł? Ja wszedłem... Aha, no tak, dobra, wszedłem tutaj tym dziwnym przejściem. Toaletą chyba nie przejdziemy. Więc... Teraz pomyślmy, gdzie jeszcze mógłby być krzywy obraz? On ich nie zamienia z powrotem. No mam nadzieję, że jak zginę, to że nie usunie się ten progres. No nie! Przeszedł sobie przez drzwi! Przeszedł przez drzwi, jak gdyby nigdy nic. Czyli tak, nie mam tylko ite... O, nie mam żadnych itemków, więc pewnie wszystko jest tam, gdzie było od początku. No niestety nasze ulubione pudełko z rzeczami zaginionymi w tym momencie nie miało sobie tego, czego potrzebowaliśmy. Musimy znowu wyłączyć prąd i iść po ten klucz, żeby zobaczyć, do czego on mógłby służyć. A, jeszcze obrazy są w ten sposób porobione? Nie. Czyli jedna śmierć spowoduje u mnie większy ból głowy niż przypuszczałem. To trzeba robić rzeczy po kolei, a nie wszystko naraz. On to już naprawił? No nie, no strzałka pokazała, żebym tam to zrobił, więc <laughs> wiecie. O nie. O nie. O nie. Nie, no spadłem jeszcze na chamsko strasznie. Dobra. Chyba powoli ogarniam, którędy iść tak, żeby jak najszybciej dotrzeć na górę. Nie, no oczywiście, że nie ogarnąłem tego teraz. No nie, on tutaj jest! Czy to Freddy Fazbear?
Puch! No nie, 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 nie. On jest akurat tutaj... O! To już wiem, gdzie ten klucz będzie potrzebny. E, nie zauważyłem, czy było przełączone, czy nie, niestety. Eee, budzik jest tutaj chyba jedną z lepszych opcji dla mnie. Dobra, jeszcze z cztery takie okrążenia i może zostawimy sąsiada w tyle, jeżeli chodzi o jego kondycję. Ma on nieskończoną kondychę, ale dzięki temu, że to jest wyłączone, to może spróbuję jeszcze raz tam wskoczyć. No chyba że on teraz postanowił stanąć w miejscu po to, żeby sprawdzić, czy przypadkiem... Moment, tutaj, tu, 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 tu. On tutaj był, on tutaj był, jakiś straszny sąsiad tutaj. No ja się go nie spodziewałem, myślałem, że się, wiecie, gdzieś zbagował czy coś, ale no, no, no niestety nie. Czy ja nie wiem, co on tutaj... Czy ty możesz mi wyjaśnić, jakim cudem, chłopie, to ogarnąłeś tak szybko? Chyba że ja muszę to po prostu dwa razy włączyć. Znaczy wyłączyć. No nie działa. No nie działa. Nie wiem, może to jest ta szafa. Może ona to odpaliła. Nie wiem, dlaczego w ogóle pomyślałem, że to jedno z drugim ma jakieś zastosowanie. Zobaczmy. Teraz tak, żeby go po prostu nie zdenerwować za bardzo. Oczywiście sprintujemy sobie po jego domu, jak gdyby nigdy nic, on nic nie zauważa. No dobra, może jednak tam zauważył co nieco, nie? No bo, no nie oszukujmy się. Up, up, up. Hop. Nie powinien mnie tutaj zauważyć, tak mi się wydaje. Jeszcze ta muzyka tam w tle sobie leci. Uj, mądry sąsiad, nie jestem do tego przyzwyczajony. Może nie do końca o mm, taką interakcję z sąsiadem mi chodziło. <laughs> Chodźmy stąd na razie. Trzeba tą szafę jeszcze raz otworzyć. Bo na to wychodzi, że po prostu tam jest najzwyczajniej w świecie taki zielony wskaźnik, lampeczka, która nam mówi: Przemek, możesz przeciągnąć lampkę. O! No nie! Już wiecie, co teraz się wydarzyło? Teraz w tym momencie była taka sytuacja, że ja już zacząłem, że on mnie nie goni, to poczułem się troszkę zapewnie i automatycznie pomyślałem, że to jest ten moment. Ale co gdyby powiedzieć mu, żeby przyszedł tutaj? Patrzcie, robimy tak?
<laughs> Dziwne, co ja zrobiłem? Ale teraz powinien iść w dwa miejsca naraz. Chyba że znowu gdzieś tutaj kampi, no oczywiście, że kampi. <laughs> Ja to pierdzielę. No teraz powinien tam na pewno przyjść. Czekamy, aż zadzwoni. No nie, no a on już jest przyzwyczajony do tego, że ja tutaj chodzę, on już się nauczył tego. Nie no, obrazów nie będę robił, dopóki nie mam jednego zrobionego, bo ten młotek jest mi potrzebny, żeby coś tam pootwierać. Nie, nie słyszałem w ogóle, żeby ten młotek dzwonił. Czy mamy jeszcze jedną opcję według mnie do zrobienia? Czyli właśnie włączenie całkowicie tego prądu. Poza właśnie tym. No nareszcie się z nim nie spotkałem face to face. Teraz będę mógł sobie otworzyć tamto pomieszczenie. Bo właśnie chyba... O, o, o to chodziło? Czemu on jest taki agresywny? Dobra. Myślę, że już da mi spokój, przynajmniej na razie. Zobaczymy, czy ten klucz będzie tutaj pasował, bo z daleka wyglądało, jakby to było to albo jakiś niebieski. No. No. To nie ten klucz. Nic się nie pokazuje? No tam jest kolejny klucz. No nie wiem, co ja z tym kluczem w takim razie mam zrobić. Zostawię go sobie tutaj na razie. W nadziei, że mi go nie zabierze oczywiście. I bym teraz te obrazy poprzestawiał wszystkie. Wiecie co, latarkę sobie wezmę, bo bez niej tu jest naprawdę strasznie. A może to jest klucz do tego? Może? Powiedziałbym nawet, że na pewno. Mam wrażenie, że się da... No. <laughs> Sąsiad. <laughs> O! Nie widziałem tego obrazu wcześniej, czyli to musiał być ten. No tak, to teraz będzie mały problem. Z tym, żeby mnie nie zaatakował. A nie da się tego otworzyć. Więc wybiję mu okno. Znowu swoim własnym ciałem. No kurczę. Idziemy naokoło, oczywiście, żeby nas nie zauważył. I tam jest kolejka nawet, nie wiem, czy ona już działa w tej wersji. Ale chyba wszystkie obrazy na dole mamy zaliczone.
Więc mogę iść spokojnie na górę. Przełączyć resztę. On jeszcze te pułapki tutaj pozostawiał, nie? Nie chcę na razie tego wszystkiego tutaj odpalać. Zamknięte, otwarte. Eee, tu cyk. I tu w lewo mamy tak. Jeszcze dwa. Czyli jeden jest tu. I jeden jest na samej górze, jak dobrze pamiętam. On na razie nie powinien tutaj przechodzić, więc będzie git. Super. Tu już coś otwarte jest przynajmniej. A co to za pomieszczenie? Aha, dobra, ja tu nie chcę być jednak. To było Illuminati. Czekajcie, czekajcie. Tu, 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 tu. Tu. Mamy młot i musimy młotka użyć w dwóch miejscach teraz. Czekajcie, gdzie to było na górze? Może... Ja pierdzielę, no może nie przyjdzie. No na pewno bym przyszedł, gdybym taki hałas tutaj usłyszał. Gdzie, gdzie to było? To były te drzwi takie z czerwonym... Z czerwoną kłódką, nie? Na razie go nie słychać. O. No niestety trochę to potrwa. No, można byłoby tego klucza tutaj spróbować, ale... Sam nie wiem. O, ideolo. Możemy sobie zejść. Tu gdzie jest sąsiad? Nie no, zaś pilnuję tego. Nie mamy czym rzucić? O. Słuchaj, jak będziesz tak kampił jak łeza przy łóżku w granny, no to ja tego nie przejdę. Halo. No jego inteligencja jednak ma swoje granice. Ale myślę, że jak go wkurzę gdzieniegdzie... Nie, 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 nie. No, no niekiedy... Jo. Czemu on tam chce, prób- próbuje iść? Muszę mieć właśnie tą okazję. No nie, no musiałeś tu być, gościu, jeszcze jak mi popsułeś wszystko. To co teraz? Jak ja młotka nie będę miał znowu? No nie mam, a klucz proszę. No w... Do życi!
No nie, no kurczę, to trzeba wszystko zrobić od nowa. Jo, tam na samej górze jeszcze nie byliśmy, nie? Patrzcie. Tu jest przejście. Może ja to muszę przeskoczyć o w ogóle. Może dlatego my potrzebujemy tego klucza, tam trzeba coś przeskoczyć. Patrzcie, tutaj też kabelek leci sobie. Ja bym zrobił tak. Zaraz tam wrócę i przeskoczę przez to. Kurde, nie wiem, gdzie on teraz jest. Moment, mi się wydaje, że drzwi się za nim zamykają. Chyba będę miał niemiłą niespodziankę. Jaki on jest agresywny. Dobra. Więc możemy tędy wrócić, bo spadłem. Aha, jeszcze tu był obraz jeden. Okej. Obraz jest. Jeden na górze. No dlaczego? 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 Pyk. Ja zaniosę ten klucz na bezpieczne miejsce tam. Do siebie. Tam mi go nie może zabrać. No mam nadzieję przynajmniej, że nie może zabrać. O, jedzie zielone auto. Kurde, wąsaty jedzie. Patrzcie, no nie zabierze mi tego raczej. Nawet krzesło sobie zostawię na później, żeby więcej go już nie brał. Cyk. Nawet bym ustawił mu budzik, żeby nie zapomniał. I wychodzimy tyłem. Chociaż nie wiem, czy już się do tego nie przyzwyczaił. O nie, bo mamy tajne przejście teraz. Kurde, no byłoby tajne przejście, gdybyśmy mogli tam przeskoczyć. Udało się. Człowiek budzika raz nie wyłączył. No w niedzielę rano to kurde! No nie ma tego. Jeszcze jest ciemno, ja muszę iść do niego po latarkę. Sąsiad, pożycz latarkę, proszę cię. Jest na górze cały czas, nie? No pewno jest cały czas na górze. Ja bym był cały czas na górze. Gdybym miał takiego sąsiada jak ja. No może jednak bym się wykąpał od czasu do czasu. Łup, łup. Łup, łup. Łup. Nie ma mnie. Tu mnie nie znajdzie. Tylko że ja nie znajdę też drogi ucieczki, bo latarki nie mam. Hop. Zaraz zobaczymy, o co tam chodzi. Tym le parkour. Pyk.
Okej. Ale bez latarki to ja serio nic nie widzę. Jakoś to otworzyć da się? Jak tutaj nic nie ma. No nic tutaj nie ma! Gościu, nic nie widzę. Idę po latarkę, pierdzielę. Na ślepo tego nie będę robił. Ej, nie no, nie. Aha, jest, dobra. Dobra, mamy latarkę, słuchajcie. No nie, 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 nie. Ten skurkowaniec jest po prostu niesamowity, jeżeli chodzi o inteligencję swoją, no bo skoro mamy tylko jedną rzecz do zrobienia, no to ciężko, żeby było w innym miejscu. <laughs> To nie zabiłem go latarką, niestety. Cii. Pobiegaj jeszcze chwilę. Ja muszę poszukać czegoś. Gdzie tu, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Cink, no i ten dźwięk mi się spodobał. Oznacza to, że się udało. Czemu on tak mówi? Ja nie jestem przyzwyczajony do tego, jeszcze te wszystkie możliwe okna, które się rozwalają przy okazji. Niesamowite doświadczenie. Przejdziemy sobie tędy i sprawdzimy, czy ten klucz tam zadziała. Mmm, Przemek, idziesz w kółko. To było tu, nie? Uff. No, niestety, nie tym razem. Nie, no te okna są normalnie jak te z Hollywood, coś takie łatwo rozwalają. Czekajcie, jak tu wejdę, to wejdę. To tam mam przesz... przeszkodę kolejną. Więc spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem, aha, to ja tam miałem skoczyć, dobra. Chyba rozumiem. Albo i nie rozumiem. Dobra, tutaj jeszcze nie będzie kolejki, bo jest zablokowana. No chyba że jest jakiś sposób na to, żeby ją uruchomić. No nie. No teraz słabo. No, ech, no niestety. No niestety nie. Jest wyłączone, jest wyłączone. Masz, pozamiataj przy okazji. O, ja mam pomysł, słuchaj. Widzisz, co ja robię? Na twoich oczach? Widzisz to? Widzisz to? Patrz. I cyk. I cyk.
No masz szczęście, to niestety nie jest ten klucz. Jak odnajdę miejsce do tego klucza, to wtedy cię uwolnię z twojego zbagowanego świata. Na razie byłem ciekaw po prostu, co tu się będzie działo. Łop. Hop. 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 I teraz tak, czy tutaj coś było? Tak, był klucz, którego potrzebowałem od samego początku. Dobra, robimy tam zrzut. Chłop. I zobaczmy, co tutaj jest. Tu pewnie będzie czerwony klucz. Dobra, to to jest endgame. A ten klucz do czego był w końcu? Nie wiadomo? Zobaczmy w ogóle samu sąsiada. A, to na tym polega twój problem. Wiecie co, ja bym się mu dał złapać, ale no cały progres mi zniknie. To nie wiem, czy to ma sens. Potrzebujemy czerwonej lampy. Położonej tutaj. A, i niebieskiej lampy. I znowu zielonej lampy. Wiecie, co to oznacza? Że nie chcę robić kolejnego podejścia ze zbagowanym sąsiadem. Znaczy teraz podejścia z zbagowanym kompletnie sąsiadem, dlatego postanowiłem, że się przytulę do Wilsona. Wilson, jestem, jestem tu dla ciebie. I w kolejnym odcinku jeszcze raz do tego podejdę, ponieważ chcę oszczędzić gardło, bo zobaczyłem, że tam jeszcze mamy trochę pięter do zrobienia i może być jeszcze trochę ciężko. Więc do zobaczenia kolejnym razem. Wow i cześć.